Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Xazax, a to jest Wiedźmin 3. Tym razem normalny odcinek kręcony normalnie na YouTube'a, a nie jakieś testowanie streamów. Tak więc pogramy sobie i trochę pogadamy o Wiedźminie. Przygotowałem dla Was questa, którego jeszcze nie robiłem, to nie jest żadna powtórka ani nic, który wydaje się być ciekawy. Wydaje się być ciekawy dlatego, że poprzedzała go linia fabularna, główna linia fabularna z bardzo ciekawą historią, której Wam nie będę za bardzo spoilerował. Chodzi tak bardzo ogólnie o to, że władca tych ziem, Velen, krwawy baron, miał powiedzmy problemy ze swoją córką i żoną. W skrócie uciekły od niego i musieliśmy odnaleźć i córkę, i żonę.
Dali się kurwa oklepać jak nowigradzkie dziwki.
Żona jest w niewoli u wiedźm, córka jest gdzieś tam w mieście, ale to tam, jak już będziecie kiedyś sobie sami może grali, to sobie tą bardzo ciekawą historię, ta cała historia, którą opowiedziałem, ona gdzieś w gameplayu będzie miała z 8 godzin, tak więc uwierzcie mi, że jest długa i rozbudowana.
A ten wiedźmak to w końcu...
My swoje zadanie wykonaliśmy, ale możemy opcjonalnie pomóc baronowi w wyrwaniu żony z rąk wiedźmy. Wiedźmy nie będą łatwym przeciwnikiem. Są to panie lasu, prawdopodobnie nawet jakieś boginie. I one zamieszkują na bagnach. I mamy się przedostać do wsi Sztygary i tam spotkać się z baronem. Tak też zrobimy. Cała historia jest naprawdę bardzo ciekawa i przepraszam, mam nadzieję, że jej kontynuacja, która jest opcjonalna, bo mogliśmy olać gościa po prostu. Ma swoje za skórą, zresztą jego żona też. Ale to jest historia na całkiem.
Jaka znowu mara? Co ty pleciesz?
Koń wielki, upiorny. Ludziska poszaleli, do gardeł się sobie rzucili. Sąsiad czy dziecko wszystkich mordowali.
To duch tego lasu. Mści się na tych, którzy chcieli jego zguby i zsyła na ludzi szaleństwo.
Geralt, dobrze, żeś przyszedł.
A tego ducha my uwolniliśmy, ja uwolniłem.
Bo nie mogę tu z nimi dojść do ładu. Trzeba będzie ich porządnie batem oćwiczyć.
Panie, tak samo i oni mówili o tej marze, znaczy się, że zły duch lasu.
Kto niby mówił?
Łowcy czarownic, dopiero co tu byli. Do wioski na bagnach szli. Jakaś dziewucha ich prowadziła, o matkę się wypytywała.
A, córeczka właśnie.
A? Ruszajmy tam od razu, Geralt.
Zgoda.
Zgoda.
Zaraz zbiorę moich ludzi.
W fabularnej linii mieliśmy opcję albo zabić ducha,
Przedrzeć się przez te bagna do tych przeklętych wiedźm.
albo zabić ducha, albo uwolnić go.
Cholerne moczary od tego morowego powietrza mózgi podcięły.
Jeżeli byśmy go nie uwolnili, a zabili, wiedźmy zjadłyby dzieci, tak w skrócie.
Wiedźmy, kurwa, czego to jeszcze te knuty nie wymyśl?
Niedługo sam się przekonasz, że wiedźmy istnieją naprawdę.
No chodź, baron, co ty to? A, tu jest główna ścieżka.
Ta, jakieś szalone staruchy, co mącą ludziom w głowach. Anna pewnie z nimi została, bo ma miękkie serce. Zawsze taka była.
Mhm.
A zobaczycie, jak te wiedźmy będą wyglądały, bo one są naprawdę nieprzyjemne kobiety. O, baron za nami nie chce iść, jeżeli wybierzemy złą ścieżkę, z tego co mi się wydaje. Tak, czy nie? No właśnie. Mają zaprogramowaną ścieżkę tylko taką i tak będzie trzeba zrobić. Okej, to jest na szczęście niedaleko, bo aż tutaj. Chodź, baron, wiem, że jesteś gruby i ciężko ci biegać. Z baronem już stoczyłem wiele długich rozmów i uwierzcie mi, jest to ciekawa postać. O, wyciągnęli miecze. Jest to zaprawiony wojownik. Dawny zaprawiony wojownik, bo niejedną bitwę przeżył. Stąd też te bogactwa jego wszystkie. Był bardzo dobrym żołnierzem i bardzo doświadczonym. Tutaj mamy walkę małą. Takie utopce to już na nas nie robią wrażenia. Dobra, bo nam zabiją. Geralt w bardzo efektowny sposób odskakuje od przeciwników. Strasznie mi się to podoba. Można robić taki taniec uników i ciosów. Naprawdę jest to...
Uff, ostro było.
Dobra, chodźcie, baronie.
Dawno tylu naraz nie widziałem.
Ojejku, to już mało żeście w życiu widzieli. Tam się kierujemy, panowie.
Kto wie, tam się dziękuję. Tak się odleciał.
No chodźcie, chodźcie.
Silnego Berta?
Moglibyśmy posłuchać ich. Oj. Moglibyśmy posłuchać ich opowieści, ale... Pewnie byłoby ciekawe, ale nie chciałbym też, żeby ten odcinek miał 150 minut, tylko tak w miarę, żeby był przystępny do oglądania. Gdzie uciekasz? Żeby był przystępny do oglądania.
Idziecie, baronie? Dobra, idźmy do nich, bo się pogubili chyba. Panie baronie. I reszta. No, dopiero teraz idą. Aha, bo oni muszą iść po suchej lądzie, tak? Nie mogą przez wodę se przejść. No tak. No, trochę się temu baronowi jednak pomieszało w głowie. Od luksusów. Już chyba nie pamięta, jak to jest być żołnierzem. Tutaj ołtarz właśnie tym wiedźmom postawiony. Ale bardzo dużo, jak widzicie, takiej symboliki jest sekciarskiej. Z tego powodu, że te wiedźmy to nie są żadne dobre duchy. Wręcz przeciwnie, są to naprawdę obrzydliwe stwory. Zresztą sami zobaczycie. Ale bardzo mi się podoba ich design. Nawet widziałem na... Kurde, zablokowałem się między drzewami. Nawet widziałem w internecie... Widziałem w internecie nawet... Kurde! Fajny cosplay. Oj, pancerz nam się zniszczył. Okej, zgnilec po śmierci wybucha, to trzeba pamiętać o tym. A ja o tym niestety właśnie zawsze zapominam. A jeszcze jeden jest utopiec. Czy mamy coś do naprawienia pancerza? Mamy. Na szczęście.
Skąd się bierze takie coś? Jak się baba wódki za dużo opije, to się w taką zmienia. Dlatego nigdy babom wódki nie dawaj, tylko sam pij wszystko.
<laughs> Dobre, teksty lecą dobre. Okej, są łowcy czarownic.
Wiedźmin, co tu robisz?
Potem porozmawiamy.
Będzie również córeczka. Niestety nie zaopatrzyłem się w jedzenie. Zapomniałem się przygotować specjalnie do odcinka, żeby nie było wtop żadnych. I mamy niestety same browary, które trochę nam rozmazują ekran.
Wiedźmin, zmieniłeś zdanie? Mój ojciec więcej ci zapłacił?
Chyba nie musisz się martwić, skoro są z tobą twoi nowi przyjaciele.
Nie boję się. Wieczny ogień mnie ochroni.
Przede mną nie będzie musiał cię chronić.
Tamara, córeczko, jednak wróciła. Chodź, niechże cię uściska.
Trzymaj się z daleka. Przyjechałam po matkę. Ty pozwoliłbyś jej zgnić na tych bagnach.
A myślisz, że co tu robię? Zabiorę ją do domu.
O nie! Nie pozwolę ci jej tknąć palcem! Nigdy więcej.
Masz prawo mieć do mnie żal. Wiem, że nie byłem najlepszym mężem i ojcem.
Trudne sprawy.
Ale ja się zmieniłem. Zapytaj kogokolwiek w okolicy. Geralt, no powiedz jej!
Twój ojciec żałuje. Baronowi zależy na żonie.
Twojemu ojcu naprawdę zależy na odnalezieniu żony.
Dużo ci płaci, żebyś trzymał jego stronę?
Zaprawdę powiadam wam, zapalczywość wasza do niczego innego, tylko do zguby doprowadzić może.
Jebnij jej.
Kto to kurwa jest?
A kim ty jesteś, żeby o to pytać?
To mój dowódca.
I żadnej pijanej świni nic do tego.
Tamara, to teraz z takimi się zadajesz? Może jeszcze każesz im własnego ojca powiesić albo na męki wziąć?
Już nie jesteś moim ojcem. I wszystko mi jedno, co się z tobą stanie.
<clears throat> Przypominam, że mamy tu sprawę do załatwienia. Wiedźminie, pomożesz nam?
Po to tu jestem.
Straciłem 5 ludzi i nie wiem, czego możemy się jeszcze spodziewać w tym przeklętym miejscu.
Nie powinniśmy marnować czasu. Wiedźmy mogą wrócić.
A skąd wiesz, że ich tu nie ma?
Bo jeszcze żyjemy.
Przeszukać wioskę!
<laughs> Okej. Wiedźmy nie są z byle łapanki, podejrzewam, więc będzie hardkorowa walka, ale podejrzewam, że dobrze wynagrodzona ostatecznie. Bo sam baron na pewno nam dużo zapłaci. Doświadczenia zyskamy pewnie bardzo dużo. No i jakieś fanty. Bardzo bym się cieszył, jakby jakieś dodatkowe mutageny zostały odblokowane. Wiedźmy mogą być... A, bo ja odkryłem! Wcześniej odkryłem klapę w podłodze.
Zostaw.
Szkoda mi tego barona. Jakbyście posłuchali całej tej historii, to naprawdę przez pierwsze kilka godzin zdaje się takim naprawdę przegranym skurwysynem, gnojem i tak dalej. What?
Tutaj!
Okej. Drugi raz to wszystko musiałem robić. Specjalnie dla was. Mam nadzieję, że drugi raz nie skreszuję. Ojej.
Przykra historia.
Mamo? To naprawdę ona? Nie, to niemożliwe. Coś na pewno da się z tym zrobić. Wiedźminie!
Da się czy się nie da? Ciekawe.
Nadchodzi. Przygotujcie się.
Co to było?
Oddech. Wilki. Nie brzmiało jak wilki.
Bo nimi nie są. Przygotujcie się.
Ojejku, aż się zesrałem trochę. Uuu, coś się dzieje. Okej, utopce to jeszcze małe piwo. A! Jednak panie lasy przyszły. Dobra. Zajmiemy się najpierw utopcami. Uuu! Wiedźmy chcą nas zjeść, one są kanibalkami, ale najbardziej lubią dzieci. Jak z baśni braci Grimm. Jeśli chodzi o mój styl gry, to wybrałem walkę szybkim stylem i... What? Co to jest? I znak Igni mnie bardzo cieszy. Ojejku. Dobra, łyknijmy jaskółkę.
Śmierdzisz strachem, zepsujesz nam posiłek.
Okej. Ciekawe, czy od tyłu będzie nas atakował jakimiś tymi kopytami swoimi. O kurde, co to mi tu wyskoczyło? Tamara, byś kurde lepiej celowała, a nie.
Jest, bijemy gnoja. Dawaj mutagena jakiegoś. A, był zielony, widziałem.
Co to było?
To był bies?
Wiedźmy wyczuły, że się zbliżamy. Przysłały go po Annę.
Przeklęte wiedźmy! Jeszcze im mało? Nie wystarczy im to, co jej zrobiły. Tylko na nią spójrzcie. Wiedźminie, ty się znasz na takich rzeczach. Powiedz, co jej jest.
Nie wyglądała tak, kiedy tu byłem ostatnio. Wiedźmy musiały rzucić na nią jakiś urok.
Jesteś w stanie go zdjąć?
Nie.
Nie, dopóki nie dowiem się, co to jest.
Nie takie rzeczy się zdejmowało w poprzednich częściach.
Na pewno nie mieszkała tu sama. Może ktoś jeszcze tu jest, może ktoś coś widział.
Może Janek?
Janek!
Chłopiec, pustelnik. Mieszka na moczarach, wiem, że czasem się tu kręcił. Mógł coś zauważyć.
Chodźmy po nim.
Nie lubi obcych, lepiej pójdę sam. Zaczekajcie tutaj.
Janek to jest świetna postać ogólnie. Dobra, gdzie jest truchło tego brzydactwa? Gdzie my go ubiliśmy? Gdzieś przy wodzie, tutaj o. Zresztą. Nasz Witcher Sense. Tak, to jest to z tego biesa. Dobra, reszty nie musimy podnosić. Pomogliśmy Jankowi odzyskać głos. Oj, miecz nam się popsuł. Dobrze, że mamy ze sobą narzędzia. Nie te, tylko te. Nie mamy, co to? Płatnerskie. To niedobrze. Aj, kurde, wlazłem w to. Myślałem, że tak się ratujemy przed takimi właśnie efektami. Okej, widzę, że Janek jest oblężony. Kurde. Heh, bitch. Kurde, ona zawsze nie widzę, kiedy rzuca tym. Będzie rzucać. <laughs> Missed, bitch. Teraz trzeba ją dobić, zanim spitoli, kurde.
I co paskudzie?
Jest. Dobra, ubita. Ona strasznie nie lubię tych bab wodnych. To jest taki, kurde, przeciwnik denerwujący.
Pomedytujmy. Medytacja. Tak. No, z 2 godziny, że nam się odrodziło życie i żeby eliksiry się odrodziły. Janku, wyłaź.
Janek! Janek! Tu go nie ma. Stało się coś niedobrego. Rozejrzę się, może gdzieś się schował.
Okej, myślę, że dalszy ciąg tego zadania zobaczycie w kolejnym odcinku. Dzięki wam wielkie. Do zobaczenia.